Cześć, witajcie w poradniku do gry Minecraft. Jak zrobić fabrykę obsydianu. A więc zaczynajmy. To jest gotowa fabryka obsydianu. Musimy kliknąć dwa razy dźwignię, wylewa się lawa, tworzy się obsydian i klikamy dwa razy dźwignię, żeby lawa się schowała do dispensera. Kopiemy obsydian i stawiamy znowu tu redstone. Ok. Jakie są potrzebne materiały?
Little song I wrote, might want to sing
Redstone. Yy, ile chcemy obsydianu, tyle redstone'a.
Don't worry.
Dowolny klocek, dźwignię, dispenser, tabliczkę, kubeł wody i kubeł lawy.
Trouble. When you worry, double.
Ok, a więc zaczynajmy.
Don't worry.
Tutaj stawiamy dispenser.
Be happy.
Tutaj za dispenserem dźwignię. Tutaj niszczymy jeden klocek. Wylewamy wodę. Do dispensera wkładamy lawę.
Don't worry, be
Tu kładziemy redstone. No i dla bezpieczeństwa tabliczki, żeby lawa nie wylewała się na prawo i lewo. Do przodu niestety można. No i na początku możemy kliknąć tylko jeden raz, ale już następnym razem dwa razy klikamy w dźwignię. Klikamy jeden raz w dźwignię, wlewa się lawa, tworzy się obsydian i dwa razy już klikamy w dźwignię, żeby schowała się lawa. Lawa nadal jest w dispenserze. Niszczymy obsydian, no i stawiamy tu redstone. No i tyle. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Pierwszy raz usłyszałem o tej fabryce od dyrektora Mikiego. Link do jego kanału znajdziecie w opisie. Dziękuję i cześć!